Alternatywy 4. Recenzja serialu. Często zastanawiam się, dlaczego Kazimierz Kutz, wybitny działacz partyjny i reżyser oraz aktywista na rzecz oddalenia Śląska od Polski, utworzył pogardliwie termin bareizm. Ile w tym było oceny artystycznej, a ile sprzeczności w podejściu do PRL jako satelity ZSRR? Wciąż nie mogę poważyć się o jednoznaczną odpowiedź. Jedno jest pewne. Stanisław Bareja cieszy się większą popularnością. Serial powstał w 1983 roku, przeleżał się jako tak zwany półkownik, czyli materiał odłożony przez szefów telewizji na półkę, ten na bagatela 3 lata. Pokiereszowany przez cenzurę, ujrzał światło dzienne w 1986 roku. A po rekonstrukcji cyfrowej i uzupełnieniu o odnalezione wycinki cenzury miał właściwą premierę za czasów prezesury Juliusza Brauna w 2014 roku. <clears throat> Już choćby z tych wiadomości przebija jego niezwykłość. Krytycy wytykali w nim niechlujność scen. Rzeczywiście, <clears throat> nawet najlepsi aktorzy polscy, a zagrali tu prawie wszyscy, akurat w tym serialu niewiele się schylali. Rozumiem, że nie o to chodziło reżyserowi. Ważniejsze było, aby wypowiedzieć pewne kluczowe dla krytyki PRL kwestie, a to udało się w doskonałych dialogach, które ze scenariuszem współtworzyli obok reżysera Janusz Płoński i Maciej Rybiński. Pamiętam pogrzeb tego ostatniego. Chyba wszyscy czuli, że skończyła się jakaś ważna epoka i powstała dziura, którą trudno będzie zapełnić nowymi talentami publicystycznymi. Odszedł Ryba. Jakże dzisiaj go brak. Dziewięcioodcinkowy serial należy do najbardziej kultowych. Powiedzonka i całe postaci są używane jako genialne skróty myślowe w polskim poszukiwaniu powojennej tożsamości. W jednym bloku mieszkalnym mamy więc przekrój społeczny. Na szczycie tej piramidki można umieścić niejakiego Jana Winnickiego, cwanego działacza partyjnego i beneficjenta systemu.
Koniecznie pod nim chce być podwieszonym na stałe imigrant z prowincji Stanisław Anioł, który jest stróżem. O, przepraszam, gospodarzem domu. Co prawda anioł stróż brzmi pięknie, ale gospodarz domu jest ideowo słuszne i dające wielkie szanse kariery w PRL. Anioł, genialna rola Romana Wilhelmiego, wysila wszystkie zmysły, aby umościć sobie w Warszawce jak najwygodniejsze gniazdko. Marzy mu się więcej, ale póki co musi straszyć, korumpować, szantażować i temu podobne, aby podporządkować sobie kolektyw blokowy. Pyszna komedia z tragicznym zakończeniem, a raczej przesłaniem autorów serialu. Co będzie po socjalizmie? Alternatywy 4 są naszpikowane aluzjami nie mniej niż Rejs. Ludzie, wydarzenia, problemy odzwierciedlają naszą PRL-owską rzeczywistość. Na szczycie tej rzeczywistości jest oczywiście ułuda stwarzana przez telewizję rządową. Co prawda stoi w jaskrawej sprzeczności z tym, co ludzie widzą na własne oczy, ale po pierwsze, trzeba to sobie uświadomić. Po drugie, muszą to zrobić ludzie w jakiejś większości. Po trzecie, trzeba przełamać w sobie strach i uwierzyć, że jak się człowiek sprzeciwi, to nie zostanie sam na placu boju. Po czwarte, zwykle łatwiej urządzić się samemu w tej nienormalnej rzeczywistości niż naprawiać cały system. Przecież można więcej czerpać ze znalezienia sobie własnego sposobu na tę paranoję, niż walczyć o zmiany. Bareja we wszystkich swoich filmach o patologiach PRL-u mocno smaga zwykłych ludzi. Ewidentnie. Do dziś ludzie wolą go oglądać jako tego, który krytykował i wyśmiewał władzę. Robił to owszem, ale uczciwszy proporcje. Ale w jego filmach nie tylko pobrzmiewa, ale wręcz huczy gogolowskie sami z siebie się śmiejecie. Gdy dwóch sąsiadów, ba, współlokatorów, Kołek i Kotek, toczy ze sobą boje, to korzystają czasem z pokus, aby przywalić znienawidzanemu antagoniście przy pomocy anioła. Gdy docent Furman chce coś załatwić u anioła, to zostaje jego szpiegiem. No, długo by wyliczać. Ale przecież wszyscy przychodzą na próby chóru, wszyscy uczestniczą w pracach społecznych wokół bloku i tak dalej.
Pamiętam, że od pierwszego odcinka czekałem na jakieś sprzeciwy. A tymczasem lokatorzy uczestniczyli w tym chocholim tańcu. Ktoś powie, że nie powinienem się z tego <clears throat> po tym filmie spodziewać, bo to komedia. A jeżeli chciałem buntu, to mogłem sobie obejrzeć Ucieczkę z kina Wolność. Pewnie tak. Mój kolega mawia, że <clears throat> nie lubi komedii, bo są zapisem większych wad ludzkich niż dramaty. Czy ma rację? Generalnie są dwie szkoły. Jedna mówi, że z humorem lepiej znosimy tragedię, ale jej nie przeciwdziałamy. A druga, że w tyranie najlepiej rzucać śmiechem prosto w oczy. Nie można odmówić słuszności pomarańczowej alternatywie, bo miała osiągnięcia bez wielkich ofiar, a idiotyczny system w końcu stawał się wstydliwy. No ale w serialu trzeba wiele czasu, żeby ludzie w końcu zaoponowali aniołowi. Najlepiej tłumaczy to chyba krótka scena sfilmowana przez przygodnego turystę w parku Krugera. Kilkanaście lat temu biła wszelkie rekordy na YouTubie i innych mediach społecznościowych. Otóż stado bawołów zostało zaatakowane przez polujące lwice, które odizolowały małego bawołka i chciały go zjeść. Dziwnym trafem przyplątał się do tego jeszcze głodny krokodyl. Tak to życie pisze ciekawsze scenariusze niż ludzka wyobraźnia. Ale najważniejsze jest zachowanie stada. Jestem pewien, że stado ludzkie postępuje podobnie do tych bawołów. Nie napiszę, co się działo w parku Krugera. Koniecznie obejrzyjcie i sami porównajcie z ludźmi, których na YouTubie nabiło setki milionów. My jesteśmy podobni do różnych gatunków zwierząt. Jestem entuzjastą takich badań komparatystycznych. Zdradzę tylko, że filmik o zwierzętach dobrze się kończy i nawet osoby wrażliwe mogą go spokojnie oglądać. Ważniejsze jest, ile trzeba czasu, aby ludzie się w końcu zbuntowali przeciw głupim pomysłom władzy. W alternatywach trochę to trwało. A jak się skończyło? Zachęcam do obejrzenia. Dziękuję, Piotr Boroń.